No namulisko tego obiektu, no wewnątrz jest po prostu no, gliniaste, no z rumoszem skalnym, no i dużo, dużo humusu właśnie tego liściastego. No, eksplorowałem je, jak i skartowałem no, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Powiem wam, ktoś tutaj szedł już. Oj, widzę, widzę, widzę już nasz obiekt główny dzisiejszego dnia tutaj. Jaskinia Sławkowska, chyba ogrodzona takimi jakimiś dla bezpieczeństwa palikami, ale i bardzo dobrze. Tutaj mamy, mamy obiekt, tak jakby do eksploracji, ale nie radziłbym tego robić. No, to jest wszystko uławicone. Wapień triasowy w tym miejscu, ja próbowałem to eksplorować, powiem wam, sypał się na głowę. Eksplorację prowadziłem tutaj, mianowicie no, z Maćkiem Pawełczykiem, Pawłem Sorkiem, no i ja, M B. No ten obiekt tutaj no, ma pięć przecinek siedem metra długości. No witam wszystkich serdecznie, jadę dzisiaj do Sławkowa w województwie małopolskim. Powiem wam, po latach jadę sprawdzić, czy istnieją jeszcze dwa obiekty, dwa obiekty podziemne. Jaskinia Sławkowska i schronisko obok jaskini Sławkowskiej, no, które eksplorowałem po prostu. Oj, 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 o tym na miejscu. Dobra, jadę, bo na niebie tak ciemno, a tu posypało śniegiem. No nie wiem, czy za chwilę nie będzie jakiejś burzy śnieżnej. Spotkamy się niebawem przy poszukiwaniach tych dwóch obiektów. No musiałem włączyć kamerę, zobaczcie, jestem już prawie w tych okolicach. No zobaczcie, jak tu pięknie. No pięknie, jeżeli chodzi o śnieg. No dokładnie jestem już bardzo blisko, bardzo blisko. Powiem wam, no miejscowość to Międzygórze, ja mówię jaskinie w Sławkowie. Tak je tylko po prostu latami temu nazwałem. A jesteśmy w Międzygórzu koło Sławkowa. No powiem wam, tak po latach chodzę tutaj. Jaskinię namierzyłem tutaj pierwszy raz i schronisko sławkowskie no, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i opisałem je oraz pomierzyłem, skartowałem na ramach kwartalnika Jaskinie Wyżyny, który już nie istnieje, który prowadził świętej pamięci słynny speleolog Mariusz Szelerewicz, z którym miałem też przyjemność się poznać.
Pochodzimy trochę po tym terenie. Mam nadzieję, że obiekty namierzę, a może przy okazji spadł śnieg, namierzę coś więcej. No takie wychodnie skałek znajdują się w tym rejonie. A tak mi się wydaje, że nie do końca wychodnie. Powiem wam, bo to wszystko... Jezus, jak tu jest ślisko. Strasznie ślisko. Tutaj chyba w nocy spała sarna. Takie odbite ślady. Powiem wam, no nie mogę tych obiektów namierzyć po latach. Choć wyglądało tak pięknie i ładnie. Ale jakoś w pamięci no rozmyła mi się lokalizacja tych obiektów, choć mam to zapisane. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Pochodzę trochę po tym terenie i mam nadzieję, że je namierzę. No może, może przy okazji, no tak ciężko, jak powiem przy okazji, e, ciężko mi się namierza te otwory tych jaskiń w tym terenie. Powiem wam, tutaj przeszła jakaś chyba nawałnica. Drzewa obecnie są powycinane, bo już niejednokrotnie zauważyłem, podejdę w to miejsce, pokażę na miejscu powalone drzewo. No oto właśnie to drzewo, o którym wspomniałem, jedno z powalonych drzew, bo reszta no, została już powycinana. No, solidnie tu musiało wiać. Powiem wam, tych dołków tutaj się namnaża. No, miejmy nadzieję, że coś fajnego uda się znaleźć. Może jakaś nowość. No, jaskinię znajdę na pewno. No, jestem uparty do końca. Nie popuszcza. Teren nie jest zaś tak potężny i rozległy, no żeby w tym dniu nie trafić w cel. Kurde, zerknijcie, U F O wylądowało, ale numer. Masakra. Patrzcie na ten latający spodek, który tutaj no trochę chyba wstecz wylądował. Dobra, ruszamy dalej. No został mi ostatni rejon na tym wzgórzu do zrobienia. Powiem wam, praktycznie dziewięćdziesiąt procent już przeszłem, ale nie tylko w celu poszukiwania jaskiń, ale przejścia tego wzgórza. No, w poszukiwaniach nowości. No, pod ziemią właśnie, jakiejś jaskini. No został mi ostatni rejon tam, po tamtej stronie. Przeczuwam, że tam jest obiekt. Tutaj po tym całym terenie chodziłem. No to ruszamy do przodu, jak to się mówi. Wytopy w śniegu będą na pewno. No wiadomo. W jaskiniach temperatura obecna plus osiem. Idziemy w ostatni punkt, właśnie na to wzgórze.
No ja widzę, wy pewnie nie. No, w Sławkowie, a właściwie jego okolicach, tam obok drogi szybkiego ruchu, Katowice, Olkusz, Kraków. No, jest budynek, w którym obecnie mieszkają ludzie. Dawniej mieściło się gestapo. Dobra, powiem wam, zaczynają się jakieś formacje skalne. Chyba jestem blisko celu. Jeszcze się tu poprzyglądam z lewej. Tam jest albo wytop w śniegu, albo pień drzewa, ale raczej pień drzewa. Zostawmy sobie ten temat, ruszamy dalej. Fajnie skrzyżowane drzewa. Ale chodźmy do tych wychodni, które tutaj powoli zaczynają się pokazywać, bo przeczuwam, że jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo blisko. No i raczej na pewno, bo jeden z obiektów już widzę. Mianowicie schronisko, ale ślisko, znowu była gleba. Schronisko koło jaskini Sławkowskiej, które liczy trzy przecinek jeden metra, jest niedługie, no jest tu. No namulisko tego obiektu, no wewnątrz jest po prostu no gliniaste, no z rumoszem skalnym, no i dużo, dużo humusu właśnie tego liściastego. No, eksplorowałem je, jak i skartowałem no, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Powiem wam, ktoś tutaj szedł już. Oj, widzę, widzę, widzę już nasz obiekt główny dzisiejszego dnia tutaj. Jaskinia Sławkowska, chyba ogrodzona takimi jakimiś dla bezpieczeństwa palikami, ale i bardzo dobrze. Tutaj mamy, mamy obiekt, tak jakby do eksploracji, ale nie radziłbym tego robić. No, to jest wszystko uławicone. Wapień triasowy w tym miejscu, ja próbowałem to eksplorować, powiem wam, sypał się na głowę. Eksplorację prowadziłem tutaj, mianowicie no, z Maćkiem Pawełczykiem, Pawłem Sorkiem, no i ja, M B. No ten obiekt tutaj no, ma pięć przecinek siedem metra długości, znajduje się na wysokości około trzysta dwadzieścia metrów nad poziomem morza. No słusznie, że ktoś to tutaj zabezpieczył. No i ktoś, ktoś tutaj niedawno też chodził. Powiem wam, z tego, że mamy śnieg i tak fajnie zaczyna pruszyć, ja poszukam jeszcze wytopów. Jeżeli mamy tu trochę krasu, to może i znajdziemy jeszcze coś, co jest obok. O, ja mam mianowicie taka skałka, ale nie, nie, chyba raczej nie ma szans, nie ma szans, nie da rady, żeby tu coś było.
No i niestety, no, poza tymi, poza właśnie tymi obiektami, które znajdują się tam, no nie namierzyłem już nic więcej, ale cieszę się, że po latach, no, mogę wam pokazać te schronisko i jaskinię sławkowską, którą eksplorowałem. Oj, dobrych, dobrych parę lat temu, jakby nie było. Dobrze wspominam tamte czasy moich kumpli ze Speleoklubu, Dąbrowa Górnicza i tak dalej. No ja już kończę, nie będę przedłużał. Jeżeli mój materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za to serdecznie dziękuję. No zapraszam do subskrypcji mojego kanału, za to też dziękuję. No, popatrzcie jeszcze na sam koniec. Będę tędy schodził w dół i pokazywał wam, jaka tu jest zima. Zapraszam również do materiałów, które już nakręciłem i są na kanale. Oglądajcie, też łapkujcie. Zapraszam nowych subskrybentów do subskrypcji, subskrypcji. Jeszcze raz o tym przypominam, to mi bardzo dużo pomaga. To kanał się po prostu mocno mój rozwija. Do usłyszenia. Skąd? Z Międzygórza koło Sławkowa. Właśnie Międzygórze, miejscowość jest tam. A tu mamy górę z jaskiniami. Do usłyszenia.